Witam wszystkich panowie serdecznie, tutaj jest Biedny i zapraszam was na kolejny odcinek z Devil May Cry. Okej, pany, to idziemy do przodu. Mam nadzieję, że Kat nic się nie stanie. Vergil raczej sobie poradzi, no bo skoro jest filmem jak Dante, nie ma problemu. Tylko i wyłącznie obawiam się o życie dziewczyny.
They're not in yet. I gotta get to them first. Hang in there, guys. I'm on my way.
<laughs> Ktoś chce mnie tutaj zabić? Dobrze, ale... Ojojku, tak szybko? Ale dlaczego? Nie, inna broń. To ma być ta. O, jeszcze ta genialna muzyka w tle, no po prostu ludzie. Mam mokro, mokro w majtkach.
And who are you, fucknut?
Rzeźnik. Dobra, ale nie z takimi ludźmi sobie poradziliśmy. O, ty szmaciarzu. O, fuck, ty szmato. Nie! No nie! Dobra, on za chwilę wybuchnie. Odnoszę takie wrażenie? Dobrze. Dobra, teraz czas za twoich kolegów. Okej, tak się rzuca. A to jest nawet ciekawe, wam powiem. Czekajcie, czekajcie, a co jeżeli naładujemy? Okej, a tym się zajmiemy tak. A dziwne, że ten jeszcze żył. No ale okej, ale okej. Chyba będę musiał ulepszyć broń.
Damn it! They're breaking in from Limbo too.
Dobra, dobra, easy. A jej, kapitanie. <laughs> Ten dźwięk, on jest mi kurde skądś znany, wam powiem. Tylko nie pamiętam z jakiej gry.
Where are you guys?
Tutaj coś jest? Nie. A, dobra.
Mimo wszystko szybciej za pomocą tejże broni przejdę dalej. No właśnie o tym mówię. Chociaż poczekajcie, czy... Tam już się chyba nie dostanę. Chociaż... No Dante, ładuj broń. A tutaj dusza jakaś. Dobra, tam się nie dostanę. No nic, bywaj tak.
Hey! Can you... Damn. Kat! Where are you?
O, no to nieciekawie. Ja rozumiem, że jesteśmy terrorystami, tak? Przynajmniej oficjalnie. Aczkolwiek, no nie wydaje mi się, żeby policja powinna strzelać do cywili. Jakby nie było, no.
The graffiti. Just keeping them out. Nice work, Kat. Hey! Over here, Saw Boy!
Chodź tutaj. Nie! Aj, fuck! Jak on mnie wkurza. Ajejku, jeszcze ty szmaciarzu? Dobra. Ja ci pokażę szkołę jazdy. O ty. Poczekajcie, naładujmy, zobaczymy. Wow! Dobra, nie ma co się bawić. No nie, kurde. I o to chodzi, panowie. Okej, a jej kapitanie. A, haha. Aj, nie, no nie, coś mi dzisiaj naprawdę nie wychodzi. Się za chwilę wkurzę. Dobra, panią za chwilę żegnamy. O, ty szmato. Nie, to za chwilę coś wybuchnie, dobra. Okej, teraz twoja kolej, szmaciarzu.
A, dobrze, prawie by mnie uderzył. A nie tym razem. No biegnij, biegnij. No i fajnie, no i fajnie.
The female has locked the perimeter doors! We're blasting them open.
A, tutaj jeszcze.
Dead or alive. Which means dead. Cowards.
Czekajcie, bo mi się wydaje, czy coś można zrobić. Uuu, to mi się podobało. Suka z blisko? Nie, nazywaj tak kat.
You there? Stay out of sight, you hear? I gotta get to her first. That's right, Kat. You keep him out.
A właśnie, że nieprawda, bo będę mógł ją ocalić. Czekajcie, zrobię może coś takiego, nową umiejętność mam. Nie, nie o to mi chodzi. Szmaciarze. <laughs> Nie powiem, ciekawe to wygląda. A tego główienka latającego zdecydowanie za dużo. Ale dostał buta na ryj. Dobra. <laughs> To mi się też podoba. To nawet bardzo niż bardziej. No i gitara. <laughs> Okej, jakoś poszło, jakoś poszło. A tutaj coś jeszcze jest.
No, not now.
No, teraz za bardzo czasu nie mam. A, okej, dobra, to te małe maleństwa. Nie! O, w ostatniej chwili zdążyłem. Nie, poczekajcie, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Powoli, ja to ogarnę, jak to wygląda.
Aj, kurde, myślałem, że zdodżuję. No giżesz, maciarzu mały. A że jakie to upierdliwe, naprawdę. <laughs> Dobra, niech on sobie tam ginie na spokojnie. Ej, co jest, chopie? Aj, kurde, nie, naprawdę, co dzisiaj to w ogóle mi nie idzie! Najpierw to małe latające gówno muszę ściągnąć. Bo najbardziej mi irytuje. No nie, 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 jak teraz trafił? No ja w takie cuda nie wierzę. Giże! O Jezus. Nie no, ludzie, mówię wam, dzisiaj to chyba coś daje dupy. I to dosyć mocno. Dobra, daj mi normalne kosa, nie tam będę się bawił z tym maleństwem.
Move, move!
Get out! The place is overrun! Damn it! Can anybody hear me?
Dante, chyba ciebie nikt nie słyszy, prawda?
Shit. This place is infested. I hope Kat's okay.
Tutaj coś jest? Klucz jest. Dobra, mogę sobie ten klucz wziąć. A, i to już jest jakieś gówno. No zapraszam pana. No i fajnie. Dobra, Dante, do przodu, do przodu. Nie, nie tędy. Tutaj coś? Okej, gwiazdka jest. Dobra.
Who you looking for, shitheads?
O, no tego się nie spodziewałem. Dobra, on tam na górze. Poczekajcie, bo tym się wielkim może zajmiemy później.
Aj, no i chuj, po sadystyku. Chodź tutaj, szmaciarzu. O, no ta, z pleców. Od pleców go kurde nie zabiję. Ajajaj. A, ty głupi ty. No nie! Okej, on za chwilę wybuchnie. Wow, ja praktycznie HP nie mam.
What was that?
What the fuck? Co to jest?
What are you smiling at? It's on, bitch.
What the fuck, to nie będzie takie łatwe, wydaje mi się. Jeszcze nie da się złapać chłopak. Aha, dobra, jeszcze to widzę, go pokonam. Dobra, jednak dał się złapać. Oho, oho. Dobra. Ajajaj, to on to może sparować bez problemu? Szmaciarzu, gdzie jesteś? No, tego już nie sparuję. No Dante, miałeś go chwycić. Co, on zniknął mi na dobre? Ja, nie zniknął mi na dobre. No nie, nie, on to tak może łatwo sparować, że jestem w szoku. W 2000 roku. Poczekajcie, zrobię też inaczej. No i dziękuję panu.
What hell was that?
Jebane gówno. Tam jest dusza, ale nie ma szans, żebym tam się dostał.
Kat!
Kat!
Dante!
I'm here.
I don't know what to do.
Where's Vergil?
I don't know. He's probably in the server room, the octagon, but he might be trapped in Limbo.
How do we get to him?
I don't know. I'm stuck in here.
Is there something I can do from Limbo to break you out? Think!
There may be a way. I'll guide you.
No to się teraz zabawa zacznie, powiem wam ludzie. O Jezus, ale dzisiaj naprawdę była moja słaba gra. Mam nadzieję, że to będzie pierwszy i ostatni raz. Więc cóż, ludziska, to było na tyle. Mam nadzieję, że komentarz, jak i ten gameplay wam się podobał. Standardowo zapraszam do komentarzy, subskrypcji i ocen. Trzymajcie się. Do usłyszenia. Hejos!